O, witam was w 12 odcinku mojego Let's Playa gry Mortal Kombat Komplete Edition. Zobaczmy, co tam potrafi nasz kolega Kano. Nie Kano, tylko Kabal, kurde. Dobra. <laughs> Nigdy do końca nie ogarniałem, co to ma być. Bo Kabal jest postacią z trójki, a może nawet z Ultimate Mortal Kombat, tylko nie pamiętam w tym momencie. No to było zaskakująco skuteczne. A ciekawe, czy potrafi nadal ten swój bieg fajny. Potrafi! No, jest jeden z fajniejszych ataków. O, X-Ray nie wszedł. Au, au. Oj, oj, oj! X-Ray nie wszedł. <laughs> Dobrze. Au. Czekaj, jak się... Ło!
Kabal win.
O, no, nawet fajne. Coś ci cieknie z maski, panie Kabal.
Round 2.
Swoją drogą, nie wiem, czy zauważyliście, ale jedna z tych nieudanych, że tak powiem, klonów jest w dokładnie tej samej pozycji, w jakiej była Ripley w Alien Resurrection. Takie subtelne wink wink nawiązanie. Oj. Au! <laughs> To było zaskakująco efektywne. I efektowne. Bum, suko! Dobra. A ciekawe, co się stanie, gdybym zrobił z wzmocnieniem. <laughs> Dwa wygibasy.
Kabal win.
Now, how do I get out of here?
Pierwsze drzwi na lewo.
Not so keen on being dead now, are you?
How do I get out of here?
Pierwsze drzwi na lewo.
Good luck. No one gets out of Outworld without Shao Kahn's say-so.
Outworld? Shao Kahn?
Shao Kahn's a big boss round here, and soon Earth's new master.
No weź go zabij wreszcie.
Don't bother. You can't get near him.
No, but I'm guessing you can.
No weź go zabij wreszcie. O, cześć Mileena. O, Motaro leży. Motaro był fajną, kurde, postacią. Szkoda, że nie występuje w tej grze, że tak powiem, grywalnie.
Raiden has killed Motaro.
That's him, on the throne.
You're a right genius, you are.
It's no great matter. I will go to Earthrealm to finish Motaro's work.
O, Sindel.
Yes. Shang Tsung.
Yes, Emperor.
The Empress requires something of you.
Wait, what?
Że tak pozwolę
There. I'm thinking he's a bit much.
się zapytać, co on kurwa właśnie zrobił? I od kiedy on to umie? O, nieźle cię przetrzepała, Sindel. O nie, noob. O, moje cycki zostały powiększone. Co jest z tymi cyckami tak cały czas?
No one attacks the Emperor!
Nikt poza mną. I jak on tak szybko usiadł na tronie? Wytłumaczcie mi to. Chyba, że to jakiś, prawda, innuendo, ale... No chodź tu, chodź tu. Dopiero zauważyłem, że to jest tagowy mecz. Kurde! Strasznie mnie wkurza, że Noob Saibot ma w zasadzie taki sam zestaw skilli jak Shadow z gry One Must Fall 2097. Tyle, że te cienie w One Must Fall można było bić, a tych tutaj się nie da. No i tak mam konfliktujące, że tak powiem. Oj, oj. Mam konfliktujące instrukcje z mojego mózgu. Damn you, muscle memory. Boom. Au. Przegram, przegram, przegram. Przegram. Oj. A może nie? Nie, przegram, przegram, przegram. O, przegram, moja jedyna nadzieja w maszowaniu tego ataku. A. <laughs> Ach, Mileena. Żeby nie ten ryj. Dobra. Oj, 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 oj. Ty chumanie. Wait, what? Co tam się stało? Zgaduję, że miał być tagowy atak, ale z jakiegoś powodu go zablokowałem. Au. Au, au. Au, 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 au. Chodź tu. Szmato. A, X-ray. Uuu, kolanka. O. Gdyby nie ta super prędkość, to byłby kolejny na liście ataków specjalnych, które są względnie normalne. Niestety względnie tutaj jest bardzo względnie. Kurde, chyba przegram kolejny mecz. Muszę...
Muszę się trzymać jednej skutecznej taktyki, którą nie jest... Oj! <laughs> To było zaskakująco udane. Aż się sobie samemu spodobałem. O.
Noob Saibot win.
No nic. Nie ma miękkiej gry.
Round 1. Fight!
Trzeba się brać do roboty. It's official. You suck. Au. Chodź tu. Chodź, cycki. Boom. Właśnie tak. You're pathetic. Oj, oj, oj. Au. Za karę dostaniesz X-raya. Obawiam się. Oj. Albo i nie. No to zmarnowałem X-raya. Hurra. Kurde. Wiesz co? Nie lubię cię. Nie lubię cię. No, to jest za długi atak, kurde. Nie da się go maszować wygodnie. Będę musiał opracować inną taktykę. W sumie? Zapominam cały czas, że to potrafię. Au.
Noob Saibot win.
Ho, ho, ho.
Round 2. Fight!
Au. O nie. Au. Odwal się. No. Dobrze. Giń, sucz. Nie! Kurde, znowu zmarnowałem X-raya. No trudno. Po prostu będzie kolejny mecz do przegrania. Kurde! Gamepad. Jak chcę robić ciosy specjalne, to mnie nie świruj. Ach, niepotrzebnie. I źle w sumie, bo za mało damage'u. Aj. <laughs> Au. Au! Au, au, au. Nie, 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 nie. Nope, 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 nope. Nope. Nope, nope. No, kurde.
Noob Saibot win.
To będzie jeden z tych meczy.
Round 1.
Fight! Ale przejdę to bez blokowania. Zobowiązałem się. Nieoficjalnie wprawdzie, ale się zobowiązałem. Oj.
Kurde. Au. Au. Nie lubię tego. Chyba już wiem, o co chodziło wirusowi z Miliną. O, bardzo dobrze. No, dlaczego żaden mój X-ray nie wchodzi? To jest takie frustrujące. Boom! Dobrze. Nie! Ale jego X-ray wszedł oczywiście. Ale nigdy go nie widziałem w sumie. <laughs> Lol. Au, nie! Przegram! Ty homanie.
Mileena wins. Round two, fight!
Chodź tu. Daj to swoje seksowne ciałko i zaraz je obiję. Właśnie tak. I właśnie tak. <laughs> Okej. Nie mogę powiedzieć, że była to dokładnie moja intencja. Tak własną córkę przezywasz? No nareszcie. Przynajmniej jeden X-ray wszedł. Au! Chodź tu! Au, au. Mam złe przeczucia, że spędzę tu dużo czasu. Au.
Noob Saibot wins.
Wiecie co? Pokażcie mi może jakieś kombosy jednak. O, 1, 1, 1, to już robiłem. 1, 1, 3, 2, ten jest chyba najdłuższy. Tylko teraz, co to jest 3, a co to jest 2?
Round one, fight!
1, 1. A, dobra. Przydadzą mi się te kombosy. <laughs> O Jezu! Właśnie zablokowałem jego X-raya. Jestem z siebie taki dumny.
Dobrze, Mileena. Chodź tu, dawaj cycki. Cycki! No. Bardzo dobrze. Wstawaj. Kurde. <laughs> Tradycja nauczenia się jednego kombosa i maszowania go w nieskończoność nadal wiecznie żywa. Czyli tak zwana technika na Tekkena. Chodź. <laughs>
Kabal wins. Round 2.
No dobra.
Fight!
Chcąc nie chcąc uczę się tej gry. Au. Kurde, zmarnowałem X-Raya znowu. <laughs> Cały czas ten sam kombos wchodzi. Oj. Au. Kurde, zapominam, że trzeba z cofaniem się do tyłu. Pomyliłem klawisz. No. Technika na Tekkena jak zawsze skuteczna. Dobrze. Oj. To ty dostaniesz moją kulkę nie wiem czego.
Kabal wins.
Tak jest.
And I thought I was a freak.
I miałeś rację.
Time to go.
Ale rozumiem, że... Czyli portal był nieustannie otwarty z jakiegoś powodu. Okej. O, znam ten asfalt.
Ja znam ten asfalt, och!
The speed's incredible. Guess it's a side effect of the Outworld magic.
You are not authorized for portal use.
Oh, really?
Says who?
Sub-Zero, LK520.
<gasps> What a twist!
You say that like it means something.
As you will soon discover.
No dobra, czyli obijamy ryja cybernetycznemu Sub-Zero.
Round 1.
Przynajmniej staramy się. Oj. Kurde, zapominam kombinacji. Kurde! Widzę, że on też techniką na Tekkena zasuwa, a ja zmarnowałem X-Raya po raz kolejny. Jak to już jest moją tradycją. Dobra. Kurde! Au! Aj. To nie była najmądrzejsza z moich decyzji.
Sub-Zero win.
A, zaskakująco efektywne ze strony tego całego robota.
Round 2.
<laughs>
Fight!
No ale nic. Oj. A to nie było mądre z mojej strony. Dobra, teraz tak. A. Odruchy są straszne. Dobra. A, czyli jak tak robię, to jemu to nie wchodzi, to warto pamiętać. Bum, suczko. Au. Chodź tu.
Kabal.
<laughs> Okej. Co on sobie tam w tyłku grzebie?
Round 3.
Swoją drogą.
Fight!
Dobrze. Co rżysz? Też byś tak oderwał, to też byś się nie śmiał. Aj. Zapominam, że on to potrafi. Dobrze. Pełne combo. Aj.
Kabal wins.
Not as cool as you thought.
Też mógłbyś stawać do konkurencji z najbardziej siarczystych tekstów.
Why do you turn on your brother, Lin Kuei?
That is not my brother.
O, Shiva.
He's machine. I'm human.
You do not appear human.
Don't let the mask fool you.
Oh, really?
Round one, fight!
Ciekawe, czy twoje fatality to też zdjęcie maski. Ale niestety tego się w czasie story mode nie dowiemy. Co ona mu robi? <laughs> Dobra. Siwie trzeba spuścić w pierdziel. Chodź tu. Dobrze. Dobrze. Au, au, au. Nie! Kurde, nie lubię, jak to robisz. Swoją drogą ten efekt w trójce był fajnie zaprogramowany, bo wprawdzie grafika tego efektu była taka sama dla każdej postaci, ale gra używała starej techniki palette cyclingu i, że tak powiem, kolorystyka była dostosowywana do postaci, którą akurat się świrowało.
Kabal. Round two, fight!
Dobrze. W sumie, żeby nie twój paskudny charakter, to też byś była całkiem sexy. Oj, to nie była dobra decyzja.
Kabal wins.
Tak jest?
Starting to feel like the old days, only faster.
Sub-Zero!
Każdy staruszek tak mówi.
You have great power indeed, Kabal.
Wait, you're the lightning guy. You helped Stryker. Stryker, is he...
He is safe. He has joined us in the fight against Shao Kahn. We would welcome your aid also.
Oh, really? Pomyślimy.
That which made him Sub-Zero no longer exists.
He is my friend. What they did to him, it is hideous.
To miałeś być ty, Smoke, frajerze.
You're right. We gotta help him if we can. Ugh.
Chodź, zdejmiemy z ciebie to ubranie.
That's it. Here goes nothing.
Certain this will work.
Hell no. I've never done this before. Not like there's a manual.
<laughs> Unable to resolve host. No panowie, wasza organizacja musi przejść w końcu na IP wersja 6.
Sub-Zero? Can he hear me?
He should.
Sub-Zero.
Dzień dobry.
Yes, Smoke.
A ty skąd to wiesz?
How do you feel?
Widzisz, kurde, tylko fragment jego włosów i oko. O, teraz jego chapter będzie.
What is it?
I remember
I remember.
the things I have done for Shao Kahn.
Och.
He cannot be allowed to merge the realms.
Heyoka, how can Sub-Zero best help us?
I do not know.
Niech przyniesie mrożoną kawę.
My attempts to alter future events have had negative consequences. Sub-Zero should never have undergone this transformation. Enlisting him may only further divert the flow of time.
We need intel, right? Let's send him back to Outworld undercover.
Och.
They will be unaware of my defection.
No, przez jakieś 5 sekund, jeśli znam naturę fabuły tej serii.
Earthrealm is big. It will not be missed.
Very well. You will return. You report late. Where is the intruder?
I killed him in Earthrealm.
He should have been saved for interrogation.
He was formidable. I had no choice.
Follow me. We must lead a new mission.
No i ty będziesz pewnie moją pierwszą walką. Kurna, zgadłem.
What mission brings us here?
I have scanned your neural net 520. Your neuromodulators have been recalibrated.
Nie!
Impossible.
The experience has been deleted from your system. Remove your access panel.
Chodź, pomacam cię. Bad touch!
Your programming has been corrupted.
Zły dotyk boli przez całe życie.
My soul was corrupted.
O!
Now it is cleansed.
O, taka głębia. No ale nic, ponieważ to już jest kolejny chapter, to tymczasem tutaj przerwę. Mam nadzieję, że dotychczas się nadal podoba na tyle, na ile to możliwe. Jeszcze zostały dwa chaptery. Dwa chaptery i koniec gry. I będę mógł wreszcie próbować dalej z czymś innym. No ale nic. Tymczasem pozdrawiam was, trzymajcie się.